Karolina Dobrowolska, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Polonia. Oto co dziś przygotowaliśmy. A zaczynamy od zasiłków na dzieci, które mogą nas drogo kosztować. Okazuje się, że w zeszłym roku aż o dwadzieścia procent wzrosła liczba Polaków pracujących poza krajem, którzy wystąpili za granicą o taką pomoc. Teraz część z nich będzie musiała ją oddać razem z odsetkami. Kogo czeka taka przykra niespodzianka, sprawdzał Marek Zieliński. Pozostajemy przy naszych wysokich rachunkach. Wybierasz się wieczorem do apteki? Uważaj, taka wizyta może cię sporo kosztować, bo sprzedawca będzie mógł doliczyć do ceny leku ekstra opłatę. Sprawdziliśmy ile, dlaczego i przede wszystkim, czy to powszechna praktyka. Dostajemy życzenia, prezenty i nieśmiertelne tulipany. Niektóre z nas chcą celebrować swoje święto, inne wolałyby o nim zapomnieć. Jakie jesteśmy? Odpowiedzi na to pytanie szukał CBOS. Okazuje się, że aż osiemdziesiąt sześć procent młodych kobiet chciałoby mieć dzieci. Co ciekawe, częściej o posiadaniu dziecka myślą kobiety z, z wyższym wykształceniem w porównaniu do kobiet z wykształceniem średnim. Ponad dwie trzecie badanych ocenia, że kobieta na tym samym stanowisku zarabia mniej niż mężczyzna, a ponad połowa, że kobieta ma mniejsze możliwości awansu. Z czego to wynika? No, być może z tego, że wydarzenia polityczne z uwagą śledzi tylko osiem procent kobiet. Mężczyzn zainteresowanych polityką jest aż dwa razy więcej. No ale czy mężczyźni kochają feministki? Deklarują, że tak, o ile oczywiście nie szarżują one z tym feminizmem, bo wtedy okazuje się, że strach ma wielkie oczy. A za czym tęsknią kobiety i czego życzą sobie w dniu swojego święta? O tym już za chwilę porozmawiamy z naszymi gośćmi Joanną Rawik i Edytą Jungowską. Mają wielomilionową publiczność, budzą skrajne emocje. Czy tak będzie i tym razem? Po Montrealu, Londynie i Amsterdamie czas na Kraków. Już dwunastego marca wystawa The Human Body, najnowocześniejszego na świecie podręcznika ludzkiej anatomii. I to wszystko, co przygotowaliśmy w Polonii dwadzieścia cztery dziś. Czekamy na Państwa jutro. Oczywiście o dwudziestej drugiej. Już teraz zapraszam. Do zobaczenia.